Yo, witam was tutaj Creep Hunter, a to jest drugi odcinek z Lava Island. Tak więc bierzemy się od razu do roboty. Jak widzicie, nakopałem tutaj 4 staki kobla. Naprawdę tak monotonna praca, że nikomu nie polecam. I od razu chciałbym zrobić, bo w komentarzach mi napisano, że mam zrobić nieskończone źródło wody. Bardzo dobry pomysł. Nie ukrywam, ale zrobię go tak fajnie, tak nie. Nie. No inaczej po prostu, Boże. I taki pomysł ostatnio, o, jak zwykle laguje mi się na nagraniu. Taki pomysł mam, czy chcielibyście, ci co mnie oglądają, żebym zrobił w pomnikach takie emotikony z GG, żeby takie pomniki były. Uśmiechnięta buźka, smutna buźka i tak dalej, i tak dalej. Zresztą sami wiecie, o co chodzi, większość pewnie, chyba wszyscy korzystają z GG, więc no nic dziwnego. Dobra, zabierzemy sobie stąd wodę na chwilę. Wlejemy w jeden róg. Zabierzemy stąd wodę. Spokojnie, zaraz poleję. Znaczy, wodę. Nie, nie, nie. Żeby nie było wulgarnie, to nie wino mszalne. Dobra, tak się tam leje. <laughs> Zaraz poleję. Dobra. I tak, od razu dlaczego nakopałem tyle kobla. Jak mówiłem, chcę się w poprzednim odcinku, tak jak mówiłem, o, drzewo wyrosło super. W poprzednim odcinku mówiłem, że tam sobie pójdziemy. Tak więc, no dzisiaj się tam wybierzemy. Mieczyk zrobiłem, bo oczywiście gramy na easy. Ale zanim tam pójdziemy, zetnę sobie drzewo. Jeszcze tak po prostu i zasadzimy nowe, żeby się już sadziło. Jedyne, czego nie lubię w tych drzewach, to to, że one takie ogromne rosną. Po prostu nie cierpię tego, ścinać takiego drzewa rośniętego, a później te liście nie chcą spadać i tak dalej. Zapodaj mnie drewno. Aha, no spoko, czyli to wszystko. Ok. Sadzonki nie wypadły na razie, to bierzemy sobie ze skrzynki. Pyk. Dobra. Tutaj było? Chyba to. O, ale pięknie na krawędzi. Super. I mamy zwrot sadzonki. Pyk. Jeszcze to w ogóle to sobie tak tu zalepię, żeby nie wpaść do tej lawy. Sprawdźmy, czy nadal wszystko działa, żeby nie było. Działa, ok. To na razie odłożymy, nie będę nic przerabiał. Okej. Dobra. No to lecimy do tego tajemniczego miejsca. Tylko jakby tutaj zacząć, odkąd?
Raz, dwa, trzy. O, no, świetnie się zaczyna. Raz, dwa, trzy. To trzeba skosić, że tak powiem. No to lecimy. Trochę to będzie głupie, jak tak będę to robił. Myślę, że zrobię to poza nagraniem i po prostu pokażę wam wyniki, jakie tam będą, jak tam dojdę. Tak więc no, na razie porobimy sobie coś innego. Spłynę sobie na dół. Tak przekopię, chcę sobie przekopać wyspę tak w bok po prostu. No, rozlecę sobie trochę. Dobra. Woda, nie porywaj mnie! Dobra, okej. Tak sobie tutaj pokopię. Oj, chyba się woda zlagowała. Chyba na pewno. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Aha, dobra, okej. Uuu, la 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 la. A więc to ta... O, sadzonka ocalała. Skopię tą podstawę wyspy. Tak z ciekawości po prostu, żeby zobaczyć, coś tu jeszcze może być. Przynajmniej. Wungiel! A to od razu mogę skopać! Super. Już więcej wungla nie ma. Uuu, ale nas ta woda porywa. W ogóle to piecyk mógłbym sobie zrobić. Tego diaksa nie mogę, kurde, wziąć. Szkoda. I w ogóle to przydałoby się jeszcze wiaderko z wodą, po które próbuję dopłynąć. Naprawdę genialne. No, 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 jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Dobra, płyniemy. No i co my tutaj? Tak w ogóle taka informacja, że będzie dużo mniej filmików z takich gier jak Max Payne, Slender, ponieważ no to jest w końcu kanał przeznaczony na Minecrafta, więc będzie dużo mniej takich filmików. Będę głównie grał tutaj właśnie Lava Island i pomniki. Więc właśnie sobie myślałem, ile będzie tych odcinków z tego. Ile będzie, tyle będzie, no proste, nie? Wiaderko. Wiaderko i węgiel biorę. Genialne. Oto. Dobra. Zapożyczmy. I spływamy. No dobra. Spadliśmy. Jabłko! Tak, super. Przynajmniej mamy trochę żarcia, jakbyśmy mieli zginąć. Wlejemy wodę trochę.
Dobra, żeby mnie tutaj ta lawa nie straszyła i żebym miał trochę dostęp do tej ziemi, tak na spokojnie. O, chyba tylko jeden diaks jest. Więc bierz te diaksy, bo ja... O, dwa. Dobra, spoko, spoko. Kopiemy dalej. Jak zwykle zlagowany Minecraft. Wszyscy to lubią, zlagowanego Minecrafta. W szczególności ja. Dobra. Jeszcze tylko tu. Dobra, skopię tą wyspę tutaj i zrobię cięcie, żeby się dostać na tamto coś, nie wiem, co to jest. Dobra, na razie szybko, szybko kopiemy, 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 kopiemy. Nie, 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 nie spływaj mi tu. Ziemia cenna. Sadzonka też. No i dobra, mamy trochę ziemi będziemy mieli, to pójdziemy sobie od razu do... Pójdziemy sobie od razu do tego. Znaczy zrobić to wejście. Dobra. Wow! Wow! Ale się przestraszyłem. Jak zwykle Minecraft się zlagował. A nie sądziłem, że tak się zlaguje. Dobra. Kurde, no szkoda, że tego diamentu nie mogę wziąć, no. Potrzebuję żelazny kilof. Będzie trzeba skopać całą wyspę. Pomyślałem w ogóle, jak schodki będę kopać, ale to później. Na razie znowu będziemy próbować wpłynąć na górę. <clears throat> Przepraszam. Dobra, to ja was nawet nie będę zamęczał tym moim wpływaniem na górę, tylko od razu pójdę sobie tą wycieczkę zrobić tam daleko. Tak więc żegnam się z wami, ja za chwilę tutaj wracam i ZW, że tak powiem. Tak więc jestem i powiem wam, że spodziewałem się czegoś innego. A tutaj doszedłem tak, że sobie lałem po prostu wodę i po obsydianie szedłem. To jest Manchester. I zaczyna się palić. Ale jedyne, co jest dobre, to to, że tu są dynie. Oj. I będą mógł sobie zrobić farmę dyń. Tu widzę jeszcze chyba żelazo. Tak więc ja tam pójdę w ogóle. To będzie dobry pomysł. Tak więc lecimy szybko, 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 szybko. Oceloty? To jest robione na super płaskim. Chyba. Hehehehe. Ile ocelotów. Dobra. Ale super, wełna będzie. Żelazo będzie. Hi, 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 widzę tą mordkę. Pozdro dla SKKF-a. Trochę zaokrąglona mordka, ale dla SKKF-a. Złoto widzę.
No i wszystko widzę tak naprawdę. Dobra, przynajmniej wełna będzie. Będę takim trochę kradziejem. Ej! Woda, nie denerwuj mnie. O, dobra. Dobra, zalejemy tutaj. Albo jak kto woli, polejemy. Dobra, tą dynię sobie wezmę. To zrobię farmę dyń, chociaż... Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Okej. Ok. Och, och, o, mob grinder coś czuję będzie, dobra. No co, dobra, poza odcinkiem to zbiorę tutaj wszystko, bez sensu, żebym teraz to robił. No ale patrzcie, ile tutaj pięknych rzeczy. Nie będę się dokopywał do lądu, nie będę się dokopywał do lądu, bo to chyba raczej będzie bez sensu. No i przepraszam, muszę tutaj przerwać na chwilę. I jesteśmy z powrotem. Myślę, że raczej do lądu się dokopać na razie nie będę. Coś... Myślę, że coś we mnie strzela. Dobra, wracamy na wyspę, nie ma co tutaj chyba dalej czegoś szukać, ale nie będę biegł, żeby głodu tutaj zbytnio nie marnować, o. Głodu nie marnować, no spoko. Można też tak. Przynajmniej wełnę będę stąd miał. Dobra, super. Mam nadzieję, że z żółtej wełny da się zrobić łóżko. Co nie? Zobaczymy. No to lecimy na wyspę, zaraz kopiemy. No ale dobra, spoko. Tu mamy trochę obsydianu. Trochę. Ale jeżeli to jest robione na super płaskim, to ta lawa jest nie głębsza chyba niż 3. Chyba że to jest robione na 1.4.2 i ktoś zrobił, że może być tam na prawie 10. Okaże się, no. Dobra. To ja płynę do góry i zaraz będę kończył odcinek i później skopię cały herb Manchesteru. Nie skopię, że nie lubię, tylko skopię, że będę miał wszystkie zasoby. No i dobra. I jak zwykle 10 FPS-ów w wodzie, 15 poza wodą. Oj, nie. Co je? <clears throat> Dobra, trudno. Myślałem, że wpadłem do lawy. Kończymy tutaj. Ja jestem Creep Hunter. O nie, o nie, o nie, nie, tam coś jest, tam jest potwór, tam jest potwór, idziemy zaatakować. Szybko, szybko miecz, tak żeby był w końcu jakiś odcinek, że coś zaatakuje. Co to jest zombie? Aaaa! I combo! O fuck, zaraz dednę. Do lawy mnie wrzuci zaraz. A kysz. A kysz, dziabadygo. Dobra, super. Wracamy. No super. Zombiak teraz tutaj. Co jeszcze czuję, że mały mob grinder będzie. O, jaki moonwalk. Fuck! Ja pierdzielę, jakie lagi. Jakie lagi. Szybciej, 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 szybciej na górę. One pływać nie umieją, nie? Oby. <laughs> Lama.
Ja pierdzielę. Lagi mam przy biciu potworów, dobre odcinki będą. Będę na Peaceful grał. Ale dobra, przynajmniej jedno zabójstwo na odcinku, hell yeah. Dobra, no jeszcze, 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 jeszcze troszkę, jeszcze, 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 jeszcze. Dawaj, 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 dobrze, dobrze, już jesteś prawie, dawaj, dawaj, dawaj. I... No, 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 jesteś super. Dopłynąłeś. <laughs> To fajnie wygląda. Jakaś ścieżka. Creepuś! Co to jest? Pająk. Myślałem, że ten nowy, ten boss, jak on się nazywa? Wither. Dobra. Tą dynię to zasadzę sobie później, tą sadzonkę odłożę, jabłko sobie zjem. Dobra. Dobra. Tak więc jeszcze do tego Mario Brosa będziemy mogli podpłynąć, bo może też coś będzie miał cennego. No, Minecraft. Dobra. Ja się z wami żegnam, jestem Creep Hunter, zapraszam do subskrybowania, pisania komentarzy, lajkowania filmów. Żegnam się z wami, pa pa.